Siemanko, z tej strony Hugo jeden dwa trzy i witam was w moim trzecim odcinku Minecraft Poradnik. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zegar i kompas. A więc do kompasu potrzeba cztery żelaza i jeden proszek. Dajemy cztery żelaza dookoła, redstone i mamy kompas. Kompas pokazuje nam północ, południe i w tym możecie się odnaleźć. Czekajcie. I teraz zrobimy zegar. Zegar zrobi się tak samo jak kompas, tylko do kompasu się robi żelazo, a do zegara złoto. I jest czerwony proszek, proszek i mamy to. Zegar pozwala nam pokazać, czy jest dzień, czy noc. Kiedy, za ile będzie. No. To by było na tyle dziś w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Na razie, cześć.